Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam Was serdecznie w czytaniu dla Trygonu Ziemi na nowy tydzień. Ja wiem, że tygodniówek już nie robię, natomiast w związku z tym, że jestem w izolacji, mogę sobie pozwolić na to, żeby tutaj trochę z Wami pogadać. E, bardzo dziękuję za odzew pod filmami rocznymi, jest spory i dużo osób jest bardzo, bardzo zadowolonych. E, zostawiam pod spodem link do tego filmu, zobaczcie sobie, co tam dla Trygonu Ziemi. E, będą tutaj także się pojawiać w rogu czytania dla Was na grudzień, zatem kliknijcie sobie w nie i przypomnijcie sobie energię, żeby tak ubrać w całość to. To jest talia, którą wykorzystam dla Was, The Guild Tarot. No i co? I przechodzimy do rzeczy. Zaczynamy od byka, kończymy na y, kozior, y, tak, na koziorożcu. Może będzie czasówka pod spodem, może nie, zatem myślę, że nie będzie ciężko przewinąć od razu do swojego znaku. Y, opakowanie dajemy na bok i lecimy z tym. Byczek. Byk w nowym tygodniu. Jakie mamy energię dla Ciebie, drogi byczku? Co nam się tutaj dla Ciebie pojawia? Byczki drogie. Nowy tydzień dla osób spod znaku byka. Dawno nie używałam tej talii, jestem ciekawa, jak mi się nią będzie pracowało. Dziewiątka denarów, siódemka kielichów, siódemka buław. Brońcie swojej pozycji, bądźcie asertywni w tym tygodniu. A taka rada tutaj jest z przełożenia, <laughs> ale zobaczymy, jak się to ma do czytania. Ok, rozpoczynamy od energii ogólnej dla byka nowy tydzień. Paź buław, bardzo fajnie. Yy, powraca witalność, powraca zdrowie, powraca energia do tego, żeby działać, żeby rozpoczynać. Mamy tutaj księżniczkę buław i to jest energia transformacji, taka feniksowa energia, spalam się i powstaję z popiołów. To jest płomień, to jest chęć do działania, tu, je, tu jest duża radość, tu jest duży entuzjazm, także energia jest bardzo fajna. Dla niektórych po prostu zaznaczają się tutaj osoby młodsze w waszym otoczeniu, być może dzieci, bardzo entuzjastyczne, ale paź buław w ogóle mówi o rozpoczynaniu nowych projektów, o robieniu kilku rzeczy naraz nawet. I jest to karta, która jest silnie związana z trygonem ognia, zatem tutaj takie osoby mogą być też ważne dla Was. Co już odchodzi do przeszłości dla osób spod znaku byka? Czego będzie mniej? Fantastycznie. Dziewiątka mieczy odchodzi, no to bardzo dobrze. Mniej zamartwiania się, mniej nieprzespanych nocy, mniej takiego utknięcia w swojej głowie i poczucia braku rozwiązań. Od takiego bardzo nieproduktywnego myślenia, zmartwień i tak dalej przechodzicie do tego po prostu działam. Idę przed siebie, działam, nie myślę. Co przed Wami? Czego będzie więcej w tym tygodniu? Księżniczka buław, bardzo mocno macie zaznaczone dzieci, osoby młodsze w Waszym otoczeniu i takie osoby mogą mieć olbrzymi wpływ na Wasz tydzień. Natomiast księżniczka kielichów i księżniczka buław razem mi mówi o takiej bardzo naiwnej <laughs> energii de facto, ale no tutaj jest inspiracja wewnętrzna, tu jest chęć do życia, tu jest chęć do działania, tu jest ufność, tu, tu jest wrażliwość. No piękna energia, dopytamy zaraz, o co chodzi, ale fantastyczne przejście macie.
Coś nowego się tutaj też będzie działo wokół byka, nie mam wątpliwości. Co może być wyzwaniem dla Was? Rycerz denarów, coś związane wokół pracy, wokół trygonu ziemi, szczególnie panny, wokół rutyny, wokół stabilizacji, coś, co robimy cały czas, rozumiecie, jakoś tak powtarzamy schemat, na przykład chodzimy do pracy. Wokół tego jest jakieś wyzwanie, tworzenie czegoś. Ja mam wrażenie, że chcecie przełamać rutynę być może. Pozwolę sobie dopytać o tego rycerza denarów od razu, bo to jest budowanie jakiejś konstrukcji, siódemka denarów. E, duża cierpliwość potrzebna. W ramach tego, co robicie, efekty i zyski nie będą natychmiastowe. Tutaj trzeba olbrzymią dozę czasu poświęcić nad tym i cierpliwości. To jest słomiany zapał, a to jest bardzo szybkie zwątpienie. Zatem <laughs> zobaczmy, jaka jest odpowiedź na to wyzwanie, bo tu są jakieś opóźnienia, tu będzie się dużo działo, ale bardzo powoli, takim żółwim tempem. Co robić w takim razie? Kapłanka, ufaj temu, przepraszam, że tak pociągam na nosie, mam katar. E, ufaj temu, co się dzieje, pamiętaj, że nie wszystko jest czarno-białe. Tutaj staraj się szukać podpowiedzi w podświadomości, ale przede wszystkim mam wrażenie, poczekajcie, ja sobie dopytam. Słońce, nastaw się pozytywnie, ufaj, że to, co ma do ciebie przyjść, to przyjdzie, nieważne w jakim czasie. Bo ja mam wrażenie, że mimo, że jesteście znakiem ziemi, to was może bardzo zniechęcić czas, który musicie poświęcić nad tym, co chcecie robić. I, i to wymaga naprawdę takiego pragmatycznego podejścia, pracowania jak mróweczka. Zatem to jest ta informacja, popracuj troszkę nad swoim nastrojem, ciesz się tym, co tutaj jest, baw się tym. Jeżeli bawisz się tym, co robisz, to ten efekt jest mniej ważny. Pamiętajcie, droga ważniejsza od celu. Yy, dobrze. Poza tym podświadomie będziecie czuć, co jest dla Was dobre. Dziewiątka mieczy odchodzi do przeszłości i sprawiedliwość. Yy, tu jest duży, no to już odchodzi do przeszłości na szczęście, ale yy, duża potrzeba racjonalnego spojrzenia była, duża potrzeba jakichś takich logicznych wniosków i takie ważenie, co będzie dla mnie lepsze. Waga zodiakalna może tutaj też odchodzi do przeszłości. Zamartwienia być może, zamartwianie się być może jakimiś sytuacjami y, oficjalnymi, jakimiś dokumentami, papierologia, urzędy. To już za wami. E, dobrze, księżniczka buław, siódemka kielichów. Tu są duże wyobrażenia i duże y, oczekiwania wobec sprawy, w którą będziecie się angażować. Zatem tak jak mówię, no ta proza życia może Was tak trochę zniechęcić, na to zwróćcie uwagę, bo jest dużo marzeń, dużo planów, robimy wiele naraz, ale mamy słomiany zapał. No i ta księżniczka kielichów, emocje, emocje, jeszcze raz emocje. Dotyczyć to może mm, jakiejś osoby spod znaku barana albo kogoś bardzo wpływowego wokół Was. Ale to, co ja bardziej odczuwam, moi drodzy, w ostatniej y, części tygodnia, raczej mi się pokazuje, że Wy jesteście jacyś tacy bardzo wrażliwi, delikatni, a trzeba będzie przejąć poza cesarza, czyli zarządzać i bardzo konstruktywnie tutaj budować. Zatem uważajcie, bo, bo tu trzeba mieć taką stabilną, konkretną energię, jak jest w czwórce, a księżniczka kielichów to jest bardzo rozmarzony człowiek żyjący w swojej wyobraźni. Zresztą wy też w tej wyobraźni mocno jesteście zawieszeni. Zatem proza życia tutaj uderza, ale macie ufać, że to, co jest Wam przeznaczone, to będzie się realizowało i z radością podejść do tego.
Jakie osoby nam się zaznaczają? Baran, lew dla Was, mogą być ryby, waga, która się odsuwa do przeszłości i wyzwanie wokół trygonu ziemi. Podsumowanie dla Was. Dziesiątka mieczy, no spojrzenie prawdzie w twarz, poczucie, yy, tak, to jest po prostu zimny kubeł wody na twarz i trzeba zejść na ziemię i zrozumieć, na czym my stoimy. To jest bolesne, bo lepiej nam było w tym świecie marzeń i wyobrażeń. Także byk pod koniec tygodnia zda sobie sprawę, że nie wszystko jest tak kolorowe i fantastyczne, jak sobie wyobraził, że tutaj no, sytuacja może być całkiem trudna i skomplikowana nawet, powiedziałabym, i trzeba się wykazać metodycznością, walecznością i, i decyzyjnością. No dokładnie, a wy jesteście zawieszeni w kielichach, czyli w takim poczuciu bardzo niestabilni jesteście w tym tygodniu, powiedziałabym. Bardzo niestabilni, bardzo emocjonalnie podchodzicie do rzeczy, to nie jest dobre, bo widać, że cała sytuacja wymaga no bardziej właśnie takiego ziemskiego, waszego myślenia, konkretnego planu, a nie takiego rozmarzenia. Ja widzę takie rozbujanie w obłokach, takie wyobrażanie sobie nie wiadomo co, później słomiany zapał i pytanie, czy wy nie odpuścicie, bo wy stwierdzicie, że nie możecie się tu wykazać, że, że to jakoś rani wasze uczucia. No moi drodzy, co ja wam mogę tutaj doradzić? W tle jest umiarkowanie, czyli strzelec by nam się tutaj jeszcze jakiś zaznaczył, ale ja mam wrażenie, że całość kręci się wokół tego, że chcecie być w poczuciu harmonii i równowagi i próbujecie, zamiast szukać tego w sobie, to szukacie tego na zewnątrz i robicie strasznie dużo rzeczy, a później się okazuje, że nic jakby ostatecznie nie przynosi tego, bo na efekt trzeba, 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 przepraszam, pracować i czekać długo. Zatem ja pozwolę sobie wyciągnąć jeszcze taką kartę rady ogólną tutaj. Rycerz mieczy, nie odpuszczaj, nie odpuszczaj, ale podejdź logicznie do rzeczy i wprowadź wszystko w ruch. Ja bym powiedziała, że nie jest dobre w tym tygodniu opierać się na krótkotrwałych emocjach, a będziecie mieć tendencję do tego. Zatem na ten tydzień widzę Was tak. Pozdrawiam Was serdecznie. I uwaga na swoją nadwrażliwość, bo tutaj może Wam to wiele przekreślić, a mnie się pokazuje, że de facto bardzo mądrze byłoby zainwestować w to, o czym myślicie, ale to wymaga naprawdę dużego nakładu pracy. Ok, idziemy dalej i przechodzimy do mojej drogiej panny. Panienka, jaki tydzień dla osób spod znaku panny? Panienki drogie, co my tu mamy dla Was? Panny będą się bronić, jakoś urzędowo, nawet w sądzie może. Tutaj jest taka rada, żeby starać się być neutralnym, żeby starać się zaprowadzić pokój, ale zobaczymy, o co chodzi, bo na razie jesteście w takiej dużej asertywności i obronie własnej. Pozwólcie, że sobie łyka wody wezmę. Okej, już przechodzimy do rzeczy. Dobrze, tydzień dla panny. Pod jaką kartą mamy? W jakiej energii? Piątka buław dużo presji, dużo działania, dużo pośpiechu. No tydzień przedświąteczny, więc podejrzewam, że panny, które są bardzo często perfekcjonistami w, w tym, co robią, no to będą w takiej presji i w odczuciu takiego parcia, że wszystko musi się udać i być idealne. W piątce buław, moi drodzy, też yy, bardzo często mi się pokazuje konflikt. Konflikt z kimś, ale to jest takie przepychanie się, ja mam rację, ja mam rację, mój punkt widzenia jest tym właściwym, brakuje tutaj elastyczności. Dobrze. Eee, czego będzie mniej już w tym tygodniu? Co odchodzi nam od panny? Karta kochanków, bliźnięta zodiakalne. Ja sobie od razu dopytam. Król denarów, stałość, stałość jakiegoś związku i tu może być jakaś kłótnia. Piątka. Tak, o, niektórzy będą się odcinać. Nie musi chodzić o związki jako relacje miłosne, ale panna będzie odcinać jakąś relację, szczególnie z bykiem zodiakalnym albo bliźniętami, ale proszę się tym nie kierować. Ze względu na to, że dwie osoby myślą, że mają rację i żadna nie chce ustąpić. Zatem panna z głosem rozsądku bardzo możliwe, że albo będzie ciągle zamiast tworzyć drużynę z kimś, to będzie chciała grać pierwsze skrzypce i pokazywać, że ma rację, albo po prostu odetnie <laughs> się i pójdzie w swoją stronę. No to czego będzie więcej w tym tygodniu? No dokładnie, cesarz, a obok cesarza stoi co? Mag. Ja się skupiam tylko i wyłącznie na sobie, ja mam rację, nie mów do mnie, odsuń się, nie będziemy tworzyć tutaj drużyny, moja racja jest tą jedyną, ja tutaj rządzę i będzie po mojemu. <laughs> Dokładnie w takiej energii, kochani, jesteście. Ale to jest bardzo fajna energia de facto. Jeżeli nikogo nie ranimy, czemu nie? Bo te trzy karty, które mi się tutaj pokazują razem bez tej, to są karty, które mówią o tym, że mam siłę sprawczą, decyduję, buduję coś trwałego, polegam na rozsądku, na logice i wiem, że to będzie dobre. Zatem chyba będzie dobre. Zobaczmy, jakie jest wyzwanie wokół panny w tym tygodniu. Rycerz buław, trochę pasji w to wszystko wnieść, ale mam wrażenie, że rycerz buław właśnie, te dwie karty razem bardzo często mi mówią o dużej presji, że my musimy się pokazać i musi być wszystko idealne i, i na pokaz trochę robimy. Zobaczmy, co stoi obok tego. Tutaj trygon ognia, wokół tego może być wyzwanie, baran, szczególnie strzelec, może być i lew. Co nam stoi obok tego rycerza buław? No właśnie, taka trochę presja, ale też zniesmaczenie. Jakby nie potraficie wyciągnąć radości z czegoś, co tu robicie, a de facto to miałoby być radosne. Eee, I wy tak albo kogoś odrzucacie, albo ktoś odrzuca was, bo wy wolicie w pojedynkę. Dobra, no to co tutaj robić w takim razie? Co jest radą? Kapłanka, pamiętaj, że nikt nie ma racji. Kapłanka mówi o tym, że nic nie jest czarno-białe i nie ma tak, że jeden punkt widzenia jest tym właściwym. Zatem ta elastyczność jest tutaj bardzo, bardzo ważna. Kapłanka także ostrzega, nie mów wszystkiego. Nawet jak coś czujesz, nawet jak coś wiesz, nie mów wszystkiego. Bo możesz spalić za sobą jakiś most. Dziewiątka kielichów. Jeżeli chcesz być zadowolona, droga panno, pamiętaj, że zadowolenie nie płynie tylko z tego, ja mam rację, ja krytykuję wszystkich wokół, ja działam sam i będzie idealnie po mojemu, bo zostaniesz sama po prostu w tym. Pamiętaj, żeby, bo to ma być wesołe to, co się dzieje, a mam wrażenie, że tego szczęścia takiego i, i zadowolenia tutaj brakuje, ponieważ są sprzeczki, ponieważ jest takie parcie, presja, no i co? I coś, co ma cieszyć, tak naprawdę staje się jakąś taką, w takiej napiętej atmosferze zawieszone.
Kierujcie się swoim zadowoleniem, jak najbardziej, ale tak jak mówię, nie trzeba wszystkiego wszystkim ogłaszać. Zobaczmy, jakie jest podsumowanie tutaj. Kapłan. Znowu ten byk by mi się zaznaczał, który nam się tu odsuwa do przeszłości. Bo tu jest potrzeba związku stałego, kompromisu. Jesteśmy w stanie wypracować kompromis dla kogoś, na kimś nam zależy. A tu presja, odcinamy kogoś papaję, będę robić i decydować tylko po swojemu. No i co? I nie ma kogoś, kto by ci pogratulował, panno. Może ktoś was, od was się odciął, może być i tak. A tutaj karty mówią, lepiej nie mów wszystkiego. Pomyśl o, o swoim szczęściu, o zadowoleniu, czy na pewno chcesz sam przeżywać ten czas, prawda? No co z tego, że będzie po twojemu i będzie perfekcyjnie, skoro zostaniesz wokół tego sam. Także kapłan mówi, kieruj się wybaczeniem. To jest tradycja, to jest hierarchia, tutaj też trzeba to uszanować, ale ja zobaczę, co nam stoi obok tego kapłana. Wieża. No panna będzie tutaj ewidentnie robić jakiś przełomowy tydzień. Wy się nie będziecie kierować tym, co jest słuszne i tym, co jest dobre i właściwe. Wy się będziecie kierować tylko i wyłącznie swoim uznaniem i, i swoimi pomysłami. A może tak trzeba, może coś tu trzeba odciąć, nie wiem, ale wprowadzicie przełom w tym tygodniu, bo postawicie tylko i wyłącznie na siebie. W tle jest trójka kielichów, no to na pewno chodzi o wasze relacje z innymi i, i wy będziecie absolutnie odcinać kogoś tutaj, po swojemu rządzić. No te karty razem to jest, ja robię tylko tak, jak ja chcę, nie interesują mnie w ogóle inni ludzie. Ale tak jak mówię, może zabraknąć w tym wszystkim zadowolenia i pasji, zatem tutaj trzeba się też pokierować tym, co może być dobre dla Was. Nie wszystko jest czarno-białe. Ja bym nie podejmowała dużych decyzji w tym tygodniu, bo możecie ich ostatecznie żałować, ale karta, no, wieży obok tego kapłana mi mówi, że wy zrujnujecie jakąś hierarchię, jakąś tradycję i no i co? No i papa. <laughs> No i w takiej energii Was widzę, zatem o, dwójka była w tle, decyzja należy do Was, co z, co z tymi relacjami tutaj zrobić. Pamiętajcie, że relacje mają wprowadzać uśmiech i radość. To nie jest o tym, kto ma rację, kto tutaj rządzi. Czasem lepiej nie mówić czegoś wprost i zatrzymać coś dla siebie, żeby sobie nie zepsuć czegoś tutaj. Tak to widzę na ten tydzień. Pozdrawiam Was serdecznie, do usłyszenia, drogie panienki. I koziorożec. Chciałam powiedzieć koza, bo ja tak mówię na mojego mężczyznę. Wołam go koza, a jestem owieczką. Swoją drogą bardzo ciekawe połączenie mamy, bo ja jestem słonecznym i księżycowym baranem i mój mężczyzna jest słonecznym i księżycowym koziorożcem. Yy, pewnie zastanawiacie się, jak to działa. <laughs> Bo baran i koziorożec to nie jest dobre połączenie. Ale działa tak, że ja później mam wszystko w rybach, a on w strzelcu, czyli gdzieś tam się <laughs> uzupełniamy. No i ja mam jeszcze lwa. Dobra, dobra, koniec tej prywaty. Lecimy z koziorożcem. Koziorożec, nowy tydzień. Co tu mamy dla koziorożca? Jakie energie? Brak stabilizacji emocjonalnej, smutek, żale i bieda.
Co się dzieje? Tak z uśmiechem trochę podejdźmy na luzie do tego. Zobaczmy, jaka jest energia tygodnia dla koziorożca. Wszechświat, ale macie energię fajną. Coś się kończy, coś się domyka, od czegoś się uwalniamy, przychodzi jakieś zrozumienie, jakiś etap do-, zostaje domknięty. Wszechświat stoi przed wami otworem, tu mogą być wyjazdy, podróże. Dobra, zobaczymy, o co chodzi. Czego będzie mniej? Co już odchodzi od koziorożca? Czego będzie mniej? Piątka mieczy, ale to dobrze. Może to przełożenie pokazało jakiś, jakiś taki ogólny stan. Piątka mieczy, moi drodzy, to jest poczucie porażki. To są sytuacje konfliktowe, kiedy żadna ze stron nie będzie wygrana, ale każda chce być. W piątce mieczy są bardzo trudne konflikty. Ja w tej karcie jakby widać, że tu jest strata. I z tą stratą nie idzie zysk dla żadnej strony. No ale to odchodzi do przeszłości. Udaje się uwolnić od jakiejś takiej atmosfery, od jakiegoś takiego, no, trudnego konfliktu, powiedziałabym. Co przed wami? Czego będzie więcej? Rycerz mieczy. Kolejnego konfliktu. <laughs> Będzie więcej. Rycerz mieczy to jest ja i tylko ja mam rację, ja ci udowodnię, że mówię prawdę. Moja racja jest tą właściwą. To są przepychanki, kłótnie i taka surowa atmosfera. Zanim przejdę, albo dobra, najpierw wyzwanie. Wyzwanie dla koziorożca w nowym tygodniu. Słońce, pogodzić się z kimś, pojednać, nikt tutaj nie ma racji. Albo może oboje macie, nieważne. Słońce mówi o tym, spróbujcie się pogodzić. Spróbujcie się pojednać. Co wam z tego, że będziecie się tu kłócić? Macie nerwówkę tu, a wcale taka energia nie musi być. Mm, no to co robić w takim razie? Księżyc. Czasem lepiej coś przemilczeć, czasem lepiej czegoś nie mówić. Księżyc mówi o tym, żeby starać się wyjaśniać też wszystkie sprawy na bieżąco, bo może być problem właśnie wokół tego, że coś jest niedopowiedziane i, i ktoś może mieć poczucie, że ktoś tu kłamie. Ja sobie dopytam o to. Dobra, piątka mieczy odchodzi do przyszłości. Dziewiątka mieczy. No to jest dobrze, bo to jest takie zamęczanie się, jakieś takie, jakąś porażką, wspominanie, że coś nie wyszło, kłótnie z kimś, nieporozumienia i napięcie psychiczne. No i ten wszechświat. Jest szansa ogromna uwolnić się z takiej energii. Ale jest piątka denarów, ale wy jakoś nie chcecie odpuścić, mam wrażenie, ale wy macie poczucie strat i jakoś tak, i co? I zostajecie w tej energii. Rycerz mieczy, kłócimy się dalej. A jest kapłanka, ryby mocno macie zaznaczone. Ja nie wiem, czy tu jakieś kłótnie z rybkami by były, ale w kapłance, moi drodzy, jest taka informacja, znowu, ktoś ma poczucie, że ktoś tu kłamie, bo coś jest przemilczane, to nie znaczy, że są kłamstwa, to znaczy, że być może coś gdzieś umknęło. Tu jest taki konflikt z niczego, moi drodzy, no chyba że jest jakaś bieda finansowa i ktoś do tego doprowadził, ale mam wrażenie, że w przeciwnym razie jest konflikt z niczego, bo coś zostało przemilczane, może było ukryte, nie wiem. Tu jest taka informacja, mów na bieżąco wszystkim, jeżeli chcesz przerwać ten konflikt, bo atmosfera, no, jest ciężka. Słońce, pojednanie i to jest wyzwanie. Księżniczka buław, znaleźć kompromis i zrozumienie z tą osobą w tej sytuacji. I księżyc jako rada, król buław, mów śmiało o wszystkim, informuj o wszystkim. Nie pomijaj faktów, nie pomijaj prawd. Lew, mocno macie lwa zodiakalnego zaznaczonego. Eee, staraj się No, z królem buław czy królową buław my wiemy, na czym stoimy, bo to są osoby, no, które wprost powiedzą wszystko. E, zatem ja bym powiedziała, nie zatajaj tutaj rzeczy, nie zatajaj, bo to będzie za, gdzieś tam y, te konflikty zaostrza, zaostrzało. Ja nie umiem mówić po polsku już, chyba tak. E, no dobra, no to zobaczmy, co jest w podsumowaniu dla koziorożca. Królowa denarów, wasza karta, co obok tego? Kolejna wasza karta, dwie wasze karty w podsumowaniu, czyli wy, wy będziecie mieć na to wpływ. Wy, koziorożce, jesteście w stanie tutaj zakończyć ten konflikt i ja mam ogromne wrażenie, że wy macie komuś powiedzieć prawdę, bo tutaj są potrzebne jakieś zmiany, ale trzeba powiedzieć coś wprost, nie zatajać, nie ukrywać, nawet jeżeli to nie jest nic wielkiego, bo to się zaostrzy nam ten konflikt na maksa. Żeby znaleźć kompromis i wyjście z sytuacji, trzeba być ze sobą y, szczerymi osobami. I tutaj mnie się pokazuje, że czasem lepiej nie mówić kilka słów za dużo, czasem lepiej zostawić coś dla siebie w kłótni, ale nie możemy zatajać pewnych prawd, bo wtedy to będzie powodowało jeszcze większe problemy z zaufaniem, prawda? Co jest w tle? Dziewiątka buław, pozycja obronna. Pozycja obronna i kłótnia, znowu napięcie. Także są to kłótnie, są nieporozumienia, one są do uniknięcia, jeżeli oboje stwierdzicie, na czym wam zależy i będziecie chcieli, oboje, czy nie wiem, w pracy, będziecie chcieli popracować nad tą sytuacją, ale mnie się pokazuje, że koziorożec jest tutaj decyzyjny, zatem to chyba koziorożec coś yy, utaja i to koziorożec może powiedzieć kilka słów za dużo. No, jeżeli wam zależy na kimś, na czymś, na tej strukturze, którą tu macie, to czas też na kompromis pójść. Tutaj trzeba spojrzeć z innej perspektywy na rzeczy, starać się zrozumieć tę drugą stronę. Ale ja znowu mam wrażenie, że wy musicie uważać na to, co mówicie. Bo coś, nie powiem wam co, ale coś trzeba będzie powiedzieć, a coś lepiej zostawić dla siebie. No i w podsumowaniu mamy, że koziorożec podejmuje decyzję. Koziorożec będzie na sto procent podejmował decyzję i coś kończył. Z czegoś się wydostawał. I ja jeszcze taką ogólną radę dla was wyciągnę. Dziesiątka mieczy. Tam, gdzie nie da się już nic zrobić, gdzie jest tylko bieda i gdzie się wszystko posypało, koziorożcu, to już nic nie zrobisz. Tam już trzeba zakończyć. Dziesiątka mieczy mówi, jakakolwiek prawda by nie była, trzeba ją przegadać. Nawet jeżeli jest surowa, nie ukryjesz tutaj czegoś. Oj, nie jest to łatwy tydzień, przyznam szczerze, nie jest to łatwy tydzień. Jest szansa na pojednanie i pogodzenie, ale tu trzeba spojrzeć prawdzie w twarz. A mam wrażenie, że jeżeli wy przestaniecie unikać prawdy, no to wyjdzie być może to, że czas coś zakończyć, że coś nie działa. Zatem koziorożce, na ten moment widzę to dla was tak. I ja was z tym zostawię. Dajcie mi znać, czym to dla was było, jakie decyzje podjęliście. Nie będę wam nic więcej radzić, bo to jest jakaś poważna sytuacja, długofalowa. Zatem chciałabym, żeby każdy sam tutaj przemyślał porządnie sprawę. Dobrze, to już tyle z mojej strony. Pozdrawiam Was serdecznie, do usłyszenia i wesołych świąt.